Nareszcie, nareszcie idę odwiedzić moją kochaną małą córeczkę. Już jest kilka dni, od kiedy wyszła ze szpitala, więc mam nadzieję, że już bardzo dobrze się czuje. Halo, halo, jesteście w środku, halo? Kto to? Kto to przychodzi o tak późnej porze? Co ty tutaj robisz? Czego chcesz? Dlaczego nie chcesz wpuścić mnie do środka? Chciałam tylko odwiedzić Kasię. Kasię? A po co? Wymyśliłeś kolejny durny gdzieś wyjazd na wakacje. Gdzie ją tym razem wywieziesz? Gdzie sprawisz, że znowu będzie potrzebowała pomocy? Ja tylko przypomnę, że jestem jej ojcem i chciałem przynieść jej ulubione rzeczy. Kupiłem kilka książek i globus, o którym marzyła. Super, to daj mi to, ja jej to przekażę, a ty się lepiej tutaj nie zbliżaj. Ej, ale dlaczego? Jestem jej ojcem, no daj mi się z nią spotkać. Nie możesz. Prawda jest taka, że Kasia niczego nie pamięta. Nawet dokładnie nie wie, że jesteś jej ojcem. Musisz poczekać. Idź popytaj lekarzy, bo chyba zapomniałeś zapytać o stan zdrowia swojej córki. Przypomnij sobie, co jej zrobiłeś. Jestem po prostu na ciebie wściekła. Ach, aż po prostu nie mogę wytrzymać. Jak mogłeś do tego dopuścić, aby mała, biedna Kasia straciła pamięć? Ona kompletnie nie wie, kim ty jesteś. Nie wie, kim jestem? Ale jak to? Jestem jej tatą. Jeszcze niedawno spotykaliśmy się co chwilę. Chodziliśmy razem na wycieczki i na spacery. Razem z nią się uczyłem matematyki. Naprawdę mnie nie poznaje? Nic tu po mnie. Nie mam co tutaj robić. Wyjeżdżam. Wyjeżdżam. W sumie to musiałbym ogarnąć tego mojego kampera w końcu. W tym samym czasie, wysoko w górach, w miejscu kempingu, gdzie jeszcze niedawno była Kasia ze swoim tatą i bratem, wszystko stoi tak, jak to zostawili. Jest kamper i ognisko. No i ktoś jeszcze. Stary, jak tu jest super! Nie no, nie wierzę, patrz na to! Ścianka wspinaczkowa! No, mówiłem ci, że będzie fajnie, tylko straszna droga. Ja to już nie mam na nic siły. Ty, a wejdziesz tam na górę? No daj radę, dasz, dasz, dasz. No pewnie, że dam. Patrz na to. Jestem na górze. Ło, spadłem. Ała, strasznie kiepska ta lina. Dobra, chodź tam dalej. Ej, co jest grane? Patrz na to! Wow! Przecież to jest czaszka! Ej, wygląda od jakiejś krowy czy od czegoś. Ty jesteś krowa. Nienormalny jesteś? To jest jakiś bizon albo coś takiego. Wow, albo muflon. O, muflon to taka koza, która mieszka wysoko w górach. Nie, ja nie chcę koło tego chodzić, idę stąd. Ty, a mi się to nawet podoba. Ej, Co jest grane? Łazienka? Wybudowana w środku lasu? Namiot! Ktoś tutaj jest na kempingu! Halo, halo, dzień dobry! Halo, jest tu ktoś w środku? Halo! O, i ognisko jeszcze się pali. O, jak fajnie jest się ogrzać. Ty, stary, gdzie ty jesteś? Ej, stary, co ty znalazłeś? Wow, gdzie są ci ludzie, którzy rozbili ten kamping? Co jest grane? Nie wiem. Wszystko przejrzałem. Wszystko zostawione jakby dawno temu. Ognisko ledwo się paliło, dorzuciłem trochę drewna, jest większy ogień. Wygląda na to, a jakby przez kilka dni tutaj nikogo nie było. Nikogo nie było? A ten kamper? Zostawiony otwarty. Ty, wchodzimy do środka. Ile tam jest rzeczy? Stary, to jest normalnie dom w samochodzie. Serio? Wow, dobra, dobra. Ej, drzwi się zamykają. Wow, jak czadowo, jak kulowo. Zobacz, ile tu jest miejsca. Normalnie łóżka. Ej, niedawno ktoś chyba w nich spał. Halo, halo, jest tu ktoś? Halo? To jest opuszczone, mówię ci. Patrz, walizki zostawione, puste, bez niczego. O, w lodówce ile jedzenia. A ja jestem w sumie głodny. A ta kanapka? Wygląda na mega dobrą. Jakie dobre. Ej, weź, weź mnie poczęstuj. O, jakie to jest wszystko genialne. Mówię ci, to miejsce jest porzucone. No bo możemy tutaj trochę poszperać. W tym samym czasie tata Kaśki wrócił na kemping. Tylko nie ma pojęcia, że nie jest tutaj sam. Oj, to może się źle skończyć. Ci chłopacy wcale nie są tacy mili. O rany, jaki tu bałagan, wszystko porozrzucane, zostawione. O, książka Kaśki, to na pewno ją zabiorę. Ten namiot, ach, nie pamiętam jak się go składa. Dlaczego był otwarty? O, trzeba go zamknąć. Pamiętam, że go zamykałem. Nie mam pojęcia, jak doszło do tego, że został otwarty. Wszystko porozrzucane, baniak z wodą. Tutaj, a, to jest kocyk. O, i scyzoryk. Ten scyzoryk, to jest pamiątka jeszcze po moim dziadku. Muszę go koniecznie zabrać. Ogień? Ognisko? Po tylu dniach to nie powinno się nic tutaj palić. Co jest grane? O, milutko i cieplutko. Ale wyczuwam, że chyba nie jestem tutaj sam. O rany, a mój kamper? Muszę szybko wejść do środka. Zapomniałem go zamknąć w tym całym pośpiechu. Och, przez ten cały wypadek. Muszę szybko wejść do środka. Ty, stary, ktoś tu wszedł. Stary, ktoś tu idzie. Cicho, cicho, chowaj się tutaj. Cicho, cicho, nie ruszaj się. Może nikt nas nie zauważy za tym łóżkiem. Cicho, chowamy się. Halo? Halo? Jest tu ktoś? Halo? O, wydaje się, że nikogo nie ma. O, chyba mi się zdawało, że ktoś musiał tutaj być.
Dobra, odłożę linę. O nie, latarka cały czas świeci. Zostawiona jeszcze po tej przykrej całej akcji. Scyzoryk odłożę na półkę. Dobra, jedzenie. To się nie nadaje do spożycia. To wszystko trzeba będzie jakoś wyrzucić. Cały ten stolik złożyć. Chyba powinienem sprzedać ten kamper. Kupiłem go specjalnie na wakacje z moimi dziećmi. A tutaj już na pierwszych wakacjach taki wypadek się zdarzył. Chyba już nie chcę tutaj wchodzić. Chyba nie mam siły. Tutaj Kasia powiedziała, że źle się czuje. Och nie, traumatyczne przeżycia wracają. Lepiej będzie, jak usiądę i odpocznę. To jest ten moment, to jest ten moment, musimy uciec i to w tej chwili. Dobra, dobra, szybko, nie zauważy nas. A co wy tu robicie? Halo, halo, halo! Otwieraj drzwi, otwieraj drzwi, uciekamy, uciekamy! Szybko, szybko! O rany, nie zdążyliśmy. Co wy tu robicie? Kim wy jesteście? Dlaczego weszliście do mojego kampera? Twojego kampera? A masz na to jakieś dowody? A może ci powiemy, że my tutaj już mieszkamy sobie od kilku dni i nam się to podoba i że to jest nasz kamper. Jesteście dzieciakami! Nie macie nawet prawa jazdy, jakbyście tutaj przyjechali tym kamperem. Co wy tu robicie? Złodziejaszki! Chcieliście mnie okraść! O nie, ja tego tak nie zostawię! O nie! A może wujek nam podstawił ten kamper i może teraz jest nasz? Masz na to jakieś dowody? Spływaj, spływaj, koleś. To teraz nasza przyczepa, nasz dom na kółkach. Ta, jasne. Wiecie co? Wiecie, co ja zrobię? Po prostu odpalę ten kamper i pojadę prosto z wami pod komisariat policji. No, zrobię tak, zrobię. Ty stary, on nie żartuje, otwieraj te drzwi! Szybko uciekamy stąd! No i żebym was tutaj nigdy więcej nie widział! Wypadł mi stąd! Nie wchodzi się do czyichś samochodów! To jest zakazane! Dobra, dobra, koleś, weź się ucisz. Nie strasz policją, nie krzycz na nas. Jeszcze się policzymy, jeszcze się policzymy, zobaczymy, zobaczymy, kto będzie górą. Co za pajac z tego kolesia, ale mnie zdenerwował. Co on myśli, że tak mu to pójdzie płazem? O nie, zemścimy się na nim, nie ma takiej opcji. Już miałem plan, że to wszystko będzie nasze. Już miałem plan, że taki wielki kamper został porzucony, aż tu nagle koleś jakiś się zjawił. Wiesz co? Możemy zobaczyć, gdzie pojedzie, bo na pewno się w końcu stąd ruszy. Możemy zobaczyć, <laughs> gdzie mieszka. Wtedy się na nim zemścimy. Weźmiemy chłopaków, no i koleś zobaczy, kto tutaj rządzi. Co za okrutne smarkacze! Dzieciaki, rozbójnicy! No nie, wszystko mi poniszczyli w moim kamperze. O nie! Łóżko rozwalone, wszystko wyjedzone, porozwalane rzeczy. Pewnie szukali jakichś pieniędzy. O nie, ja tak łatwo nie dam się okraść. Nie ma takiej opcji. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak to wszystko posprzątać, powynosić, poukładać, no i zostawić miejsce czystym.
Nie mam zamiaru już nigdy tutaj wracać. Przez moment zapomniałem, co tutaj się wydarzyło. Zapomniałem, co zrobiłem Kasi. Teraz wszystko do mnie wróciło. Nie mam siły z tym walczyć. Po prostu stąd pojadę. Nie chcę tutaj już nigdy więcej wracać. A dla mojej Kasi, dla mojej córki, aby odzyskała pamięć, jestem gotów zrobić wszystko. Czy młodzi, okrutni chłopacy jeszcze się zemszczą? Czy tata Kasi jest bezpieczny? Czy Kasia jest bezpieczna? Tego dowiecie się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać, jakie inne przygody powinna mieć Kaśka i jej rodzina.